Bardziej boli cios na walce albo podczas treningu, czy cios od męża?
<laughs> Zawsze bardziej boli ten cios taki psychiczny, który uderza w serce, niż to, że dostanę w nos i ten nos mi się zagoi, prawda? Bo ten nos mi się zagoi, rany mi się zagoją, a takie wewnętrzne rany to czasami latami potrafią być jeszcze niezagojone i to jest trudne. To jest trudne.
Twoja jest już zagojona?
Nie, nie, nie. Nie i dla mnie to jest bardzo trudny temat. No, wolałabym, nie wiem, zostać dotkliwie pobita w oktagonie niż przeżyć coś takiego, no ale zdarzyło się, ja gdzieś tam nie mam na to wpływu. I tyle, podnoszę się z tego. Myślę, że mi się to dobrze udaje. Nie chcę już też w mediach pokazywać, że cierpię, że jestem smutna, że coś. Ja czasami mówię o tym, ale też nie chcę być taką postacią tragiczną. O tak, w tym wszystkim.
Mhm.
No więc to jest trudna rzecz dla mnie, bardzo trudna. W ogóle myślę, że dla każdej kobiety to jest trudna rzecz. Ale być może tak się musiało być. Ja to też jako osoba wierząca uważam, że nic się w życiu nie dzieje bez przyczyny i czasami cierpienie jest po to i po to człowiek nosi krzyż, żeby coś zrozumieć, żeby coś zobaczyć, żeby się o czymś przekonać albo żeby samemu coś zmienić.
To jaka to jest twoja lekcja z tej sytuacji?
Tak mi się wydaje. Czy takie sytuacje pokazują mi, kto jest kim i tyle. Otwierają mi oczy. Być może wcześniej po prostu patrzyłam przez różowe okulary i pewne rzeczy nie dostrzegałam. I tyle. Nie chcę tego rozgrzebywać. Nie chcę tego rozgrzebywać, bo to nikomu nic dobrego nie przynosi i ze względu nawet na dziecko nie chcę gdzieś tam tego jakoś mocno tak.
Ale córka chyba nie odczuła, przynajmniej ty starasz się o to, żeby nie odczuła tego, że rodzice już...
Tak, bardzo się staram, bardzo, bardzo, bardzo się staram, robię wszystko. I to, co tam ludzie mówią, że nie wiem, ja takie wrzucam zdjęcie czy inne i tak dalej, ja naprawdę staję na głowie, żeby moja córka miała wszystko, żeby ja się nikogo nie musiała prosić o pieniądze i takie rzeczy. I nie muszę tego robić i uważam, że swojej córce zapewniam wszystko naprawdę na wysokim poziomie. I ona dzięki temu właśnie nie czuje tego w ogóle.
To najważniejsze.
Ale nieraz mówi, mamo, widzę, że się o mnie martwisz i mówi, no, że nie martw się, nie chciałabym, żebyś się o mnie martwiła. Więc nie wiem, czasami boli mnie to, że ludzie oceniają mnie, że jestem jakaś właśnie taka, nie wiem, nienormalna, bo z czegoś sobie robię żarty czy cokolwiek, ale taki jest mój content, tak, ale na co dzień jestem zwykłym, normalnym człowiekiem i też mam swoje uczucia i po prostu może to jest przyczynek do tego, że nie mogę patrzeć na takie postawy mężczyzn, którzy tak się zachowują, bo Bo wiem po prostu, co te kobiety czują, a czują to, co ja. I tyle.
Ból, cierpienie, gorycz, żal.
Tak, i przede wszystkim no, patrzą dzieciom w oczy i muszą tłumaczyć, dlaczego to, a nie tamto, tak? I na szczęście no, gdzieś tam mój mąż no, nie zachowuje się w taki sposób jak Jakub, tak?
Mhm.
I gdzieś tam no... Ale właśnie to, co tam się wydarzyło, jest czymś dla mnie niedopuszczalnym i po prostu i zawsze będę broniła po prostu takiej osoby.